To jest projekt, którego celem jest przygotowanie i danie pewnych kompetencji licealistom i młodzieży, która pomaga i ma im później pomóc przygotować swoją karierę i odnaleźć się na rynku zawodowym. Chcemy, żeby licealiści, osoby, które jeszcze nie wkroczyły na ten najpoważniejszy okres tworzenia swojej kariery, szukania zawodu i pracy, mieli pewną świadomość, jak wygląda prowadzenie własnego przedsiębiorstwa, jak wyglądają różnego rodzaju procesy biznesowe i mieli pewne kompetencje i możliwości podjęcia świadomych działań, wybierając ścieżkę, która będzie dla nich po prostu najodpowiedniejsza.
Cieszę się, że mogę skorzystać z takich darmowych zajęć, bardzo mnie rozwijają, mogę się dowiedzieć rzeczy, o których nie mówią w szkole. Z ciekawych rzeczy, których się tutaj nauczyłem, to zarządzanie czasem. Po szkoleniu, które tutaj odbyłem, już wiem, jak zorganizować sobie pracę.
Podoba mi się to, że mogę rozwijać swoje pasje i zainteresowania. Moimi pasjami właśnie i zainteresowaniami jest wiedza ekonomiczna, a dzięki temu programowi mogę ją tutaj rozwijać, pielęgnować, poszerzać.
Przede wszystkim szkolenia są y, darmowe, są y, przyjemne, integracyjne. Y, Przynajmniej ma się z kimś spotkać, można z kimś porozmawiać, a nie siedzieć samemu w weekend w domu, więc no, zajęcia są naprawdę przyjemne.
Najbardziej mi się podobało szkolenie o em, prawie ogólnym, o tym, jak można założyć spółkę albo fundację, o tych różnych regulacjach, więc no, nie posiadałam wcześniej takiej podobnej wiedzy, więc naprawdę wyszłam z takim ogromnym wrażeniem i już naprawdę, naprawdę kilka rzeczy mi się poukładało w głowie i bardzo, bardzo mi się to podobało.
Z informacji, które otrzymujemy, także ankiet ewaluacyjnych, które przeprowadzaliśmy podczas zajęć, wynika, że uczestnicy są bardzo zadowoleni z tego programu. Chwalą sobie przede wszystkim praktyczne rozwiązania, które im zaprezentowaliśmy. Nasze szkolenia nie skupiają się wyłącznie na teorii, ale przede wszystkim na wykonywaniu ćwiczeń, które mają na celu właśnie to, by wyposażyć uczestników w rzeczywiste kompetencje. I to jest chyba aspekt, który najczęściej był podkreślany jako ten największy pozytyw Młodzieżowej Akademii Biznesu.
Dziękuję Ministerstwu Edukacji i Nauki za zaufanie, za możliwość realizowania tego projektu. Młodzieżowa Akademia Biznesu była już takim drugim podejściem w ramach ministerialnych projektów, które skończyło się ponownie sukcesem. Świadczą o tym wyniki ewaluacji, świadczy o tym zadowolenie uczestników i uczestniczek. Mam nadzieję, że będziemy mogli działać w przyszłości. Dziękuję raz jeszcze ministerstwu za wsparcie przy organizacji całego wydarzenia.